Kiedy Jezus powróci na ziemię, czyli czekając na Boże Narodzenie. Część druga. Bóg niewidoczny, Bóg namacalny.
Ja myślę sobie, trochę patrząc tak z punktu widzenia filozofa religii, który w ogóle patrzy i na różne, na chrześcijaństwo, i na różne religie, jak to wygląda, że to jest w ogóle napięcie w, w różnych religiach.
No właśnie.
Pomiędzy i chrześcijaństwo to nie jest jakby wyjątkiem, no bo tworzą je ludzie. To jest jakby związane z naturą ludzką. Że nasza natura ludzka, ponieważ jesteśmy istotami zmysłowymi, to co zmysłowe i namacalne jakoś, to jest jakby taki pierwszy krąg, w którym się poruszamy tej, tej rzeczywistości, nie? I, i przejść, jakby zobaczenie duchowego wymiaru tej namacalności wymaga pewnego kroku. I, i cały czas jest w, w, w ludziach taka tendencja do jednak do sprowa- próby sprowadzenia Boga do takiej namacalności. To świetnie widać, to świetnie widać na przykład w historii nas, objawienia na Synaju.
No tak, to jest jakby naturalne takie w sumie.
Mojżesz, a to jest, to jest historia oczywiście, można powiedzieć, żydowska, ale na przykład przez chrześcijańskich ojców Kościoła bardzo często wykorzystywana jako taki, można powiedzieć, wzorzec w ogóle objawienia <clears throat> boskiego i ta, ta historia jakby Mojżesza i, i, i Izraelitów na Synaju wielu ojców Kościoła jakby interpretuje, pokazując, że to właściwie to jest o Żydach, ale no, my to, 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 to jest nasza chrześcijańska historia i ona się cały czas powtarza.
Mhm.
Jaka, jaka jest ta struktura? No, prawda, no Bóg objawia się jako ten, który właśnie nie ma obrazu. Mojżesz idzie na, na Synaj, na, na górę i tam też będzie mu powiedziane, że spotka się bezpośrednio z Bogiem, ale w taki sposób, że nie zobaczy go jakby, tak?
Mhm.
Ale Izraelici zostali na dole i mówią do Aarona, wszyscy, wszystkie ludy dookoła mają swoich bogów takich namacalnych, a my nie mamy. Mojżesz poszedł, nie wiadomo co zrobić. Zróbmy sobie figurę Boga i oddawajmy mu cześć. No to Aaron mówi, <clears throat> tak.
Właśnie, żeby była jakaś fizyczność taka.
I Aaron mówi, dobra, dawajcie co macie najcenniejszego złoto. Każdy dał tam złoto, ulepili cielca i nazwali go. To nie jest inny Bóg. Często się przedstawia.
Tak.
To jest
Czyli oni nie, nie, nie oddawali czci innemu bóstwu, tylko potrzebowali wizerunek jakiś, żeby to ufizycznić tego Jahwe.
Jahwe. Tak, <clears throat> tak, tak. Bo, bo taka natura ludzka, nie? Ale widać, że jakby cała dalsza historia pokazuje, że jak Mojżesz schodzi z góry, to nie bardzo go to, <laughs> można powiedzieć, widzi, że to jest niezgodne z tym, co Bóg chce <clears throat> i I każe im tego cielca zetrzeć na pył, tak?
No właśnie.
Wo, do, do wody to, ten pył tam rozpuścić i wypić.
Aha.
I, i na przykład ja to czytam jako taki symboliczny, że no bo jak mówimy, że ten cielec miał być tym widocznym obrazem, tak?
Mhm.
To jak można powiedzieć, co znaczy to działanie, że wy zetrzyjcie go, przestanie być i wypijcie. Że to ewentualnie to, co chcieliście mieć namacalnego z Boga, to jest w sobie, nie?
Miejcie w sobie.
I wy, i wy jesteście, czyli, ale zobacz, że to właściwie można powiedzieć, że to objawienie na Synaju to nie jest objawienie obrazu Boga.
A, to jest.
To ta historia mówi, że objawienie na Synaju, czyli ten wzorzec objawienia, polega na próbie wyleczenia ludzi z potrzeby posiadania zewnętrznego, namacalnego obrazu i ewentualnie na tym, żeby rozpoznali, że jak już jest jakiś obraz Boga w rzeczywistości, to to jesteście wy. No i tam to jest zgodne z, z potem, jak mamy w Księdze Rodzaju, jest właściwie jeden byt, o którym jest powiedziane, że jest na obraz Boży, nie? No to jest człowiek. Czyli w tym sensie, no, być może wtedy to wśród was i pośród was nie jest sprzeczne, to można by zrobić, no bo jak jesteśmy w relacjach, jak to jest panowanie miłości, no to rzeczywiście to, to, to jest coś, co się dzieje pośród nas.
Okej.
I w tym sensie namacalność królestwa, ja bym powiedział, no to, to jest to, że miłość się, owszem, no jest wewnętrzną postawą, mamy to, można powiedzieć, to mistyczne doświadczenie Boga, ale też się wyraża w relacjach. Te relacje są namacalne. I w tym sensie, jak już chcemy mieć namacalność Bożego Królestwa, to zależy od, od, od naszych jakby działania, czy my uczynimy nasze relacje takie, że będzie w nich widać Boże panowanie, panowanie miłości.
No tak. To jest, że tak powiem, czysta Ewangelia.
No,
Natomiast widać już i w Starym Testamencie, i w Nowym też jest, że cały czas te, te historie, które odczytujemy w ten sposób, mówią nam właśnie o tym, co tu proponujesz, ale jednak ta potrzeba tej fizyczności, tego końca świata, tego momentu jest ciągle w nas obecna. Popatrzmy zaraz dalej, nawet e, już wychodząc poza Pisma Nowego Testamentu, przez tę historię Kościoła, tak e, pobieżnie przebiegając, choćby rok dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, tak? Historia, gdzie na placu Świętego Piotra i w Rzymie gromadzą się ludzie, jest papież Sylwester wtedy u władzy i wszyscy czekają na ten moment, bo były wszelkie proroctwa, że to tego... Tam jeszcze jest historia ze smokiem, który jest tam w lochach Lateranu ukryty, który miał się właśnie w tym roku uwolnić. Ludzie w to, podejrzewam, wierzyli. To nie było naiwne z ich strony, tak? Tam ludzie ponoć mdleli, jest jakieś tam są relacje, umierali ze strachu, że będzie ten koniec świata. Tysiąc lat później tak silne oczekiwanie na jednak pewien przełom, pewną zmianę. Inne historie też.
Choćby adwentyzm, tak, od Millera, który się zaczął, potem adwentyści, którzy czekają na ten koniec świata, świadkowie Jehowy, którzy wyznaczają kolejne daty, w końcu dochodzą do wniosku, że e, skoro nie, nie przyszedł Pan Jezus fizycznie, tak, z powrotem, to przyszedł duchowo i już teraz jest i teraz ten ostatni okres następuje teraz przed tym właściwym końcem. Więc cały czas to w nas siedzi, w ludziach, e, po dzień dzisiejszy i podejrzewam, nie chcę, nie oceniając, że nawet wśród nas, wierzących, katolików, chrześcijan, są grupy ludzi, którzy zdecydowanie wierzą, że będzie taki moment, że te gwiazdy zaczną spadać z nieba, że to wszystko się zawali, jakaś czarna dziura to wszystko wessie i pojawi się Jezus w takiej formie, jak jest napisane w Ewangelii, na obłoku zstępuje i nastanie to prawdziwe królestwo, tak? Więc to cały czas w nas siedzi.
Siedzi i ja myślę, że no, z punktu widzenia i psychologii, filozofii religii, filozofii człowieka można zrozumieć, nie? Że to rzeczywiście jest jakoś tak naturalne, że taki mam, taką mamy konstrukcję, że to jest nam, ponieważ jest bardziej plastycznie, takie, bardziej działa na wyobraźnię, to tak siedzi i, i co jakiś czas w bardzo wielu ludziach się pojawia. Ale ja bym to właśnie powiedział tak, że ja odczytuję te właśnie to różne wątki, które w Biblii widzimy, jako taką, można powiedzieć, no tro, trochę napięcie pomiędzy tą tendencją taką ludzką, a tym, co bardziej jest odczytywane jako ten impuls od strony Bożej, który mówi, rozumiem, ja bym tak oczywiście teraz też, też upraszczam i mówię, jakby wkładam swoje słowa, rozumiem tą waszą tendencję, ona jest zrozumiała i tą wyobraźnię możecie wykorzystać do jakiegoś poruszenia się, ale ostatecznie jesteście powołani do tego, żeby tą wyobraźnię przekroczyć.
Mhm. Mhm.
I na przykład właśnie na przykład te historie Jezusa, chociażby, prawda, które mamy po zmartwychwstaniu, z tymi właśnie, że na początku jakby jest ten moment, kiedy jakoś
Jeszcze fizyczność jest obecna.
po, po, pozwala jakby te tak zobaczyć, ale to wszystko zmierza do tej, tej, tej jednak nie chwytaj mnie, tak? Pozwól tego, tak?
Mhm.
Że zniknięcie, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli, prawda?
Czy Jezus objawia się jeszcze w jakiejś formie fizycznej na krótko po zmartwychwstaniu, żeby, jak po, żeby ten pomost zbudować między tym, co twardo fizycznie, a tym, co faktycznie już duchowo, tak to możemy określić.
Ze względu jakby ten, na ten nasz duchowe, ale cały czas to zmierza ku temu, ku temu duchowemu i ono jest wskazywane jako ten właściwe rozpoznanie. A to, że to się powtarza w każdym pokoleniu niemalże, no to znaczy to wynika z tego, że w każdym pokoleniu jakby ludzie się rodzą i jakby nawet popatrz, tak, jakby nawet popatrzeć na rozwój człowieka, nie?
No właśnie. Muszą od początku to sobie przerobić, ten temat.
To tam yy, no można by jakiegoś specjalisty, psychologa tutaj znaleźć, prawda, rozwojowego, ale myślę, że on mniej więcej by się zgodził z tym, co teraz powiem, że mamy takie przejście od takiego po prostu rozumienia w ogóle świata i siebie na wyłącznie takim jakby konkretnym, wyobrażeniowym poziomie, jak się człowiek rozwija w swoim indywidualnym rozwoju, I potem dopiero stopniowo zyskuje taką zdolność jakby rozumienia, że, że ta rzeczywistość jest nie tylko ta konkretna, taka czysto namacalna, tylko ma jeszcze te wymiary dodatkowe, takie głębsze, co nie neguje tych konkretnych, ale pokazuje, jakby umieszcza ich w właściwym, szerszym kontekście.
Mhm.
I że dopiero za, jakby w, w trakcie rozwoju ludzkiego, ja dokładnie nie wiem, bo tu nie jestem specjalistą, trzeba by się spytać, w którym okresie, prawda, w którym momencie życia człowiek, podejrzewam, że też zależy od indywidualnego rozwoju, zyskuje na przykład taką zdolność na przykład abstrakcyjnego myślenia.
Mhm.
Tak do zrozumienia, że jak mamy symboliczny konkret, to symboliczny konkret odsyła nas do rzeczywistości, tak symbol działa, tak, że odsyła nas do rzeczywistości takiej jakby, prawda, że, że jak mówimy Panie Jezu, tylko Tyś najwyższy w liturgii, to ja pamiętam jedno z moich dzieci, które właśnie kiedyś takim spytało, jak, jak wyso- ile, ile, ile metrów ma Pan Jezus, skoro jest najwyższy, prawda?
Mhm. <laughs> Wyższe, tak.
I można powiedzieć, no to jest cały czas zrozumiałe dziecięce pytanie, że w pewnym wieku, jak ktoś mówi najwyższy, to jedyne możliwe w tym wieku rozumienie jest fizyczne, więc jest ciekawe pytanie, ile on miał metrów, skoro był najwyższy.
Tak, no. Autentyczne.
Ale za jakiś czas tak, taki człowiek zrozumie, że jak on mówi to, prawda, w Panie Jezu, tylko Tyś najwyższy, to w ogóle nie chodzi o wysokość w metrach. Ale to, to wymaga tego przejścia rozwoju. No i to się powtarza w każdym pokoleniu, bo w każdym pokoleniu człowiek się rodzi i, i musi to, to przejście zrobić.
No tak. Czyli no, to jest oczywiste, rodzimy się w rzeczywistości fizycznej, tak? I najpierw identyfikujemy siebie jako coś fizycznego, a ta sfera, nazwijmy ją duchowa, się po prostu rozwija.
Rozwija i ujawnia też, można powiedzieć, naszej świadomości stopniowo.
No dobrze, ale to taki trochę może <laughs> dziwny wniosek, że tak u niektórych z nas to tak się ona nie bardzo rozwija, bo ciągle trzymamy się kurczowo do końca <laughs> swoich dni wręcz, że ten musi być ten, ten przełom i ten nowy świat. Przecież są te nawet grupy pewnie chrześcijan, a już nie mówiąc o sektach różnych takich pobocznych, że gdzie nawet w dwudziestym wieku, dwudziestym pierwszym, gdzie czekają na ten koniec świata i robią różne dziwne rzeczy, typu zbiorowe samobójstwa, tak, typu jakieś tam akcje sabotażowe, bo to ten świat musi się skończyć. Bo dlatego, że on nie może być już nawet tak bardzo przeduchowiony, że, że się zmieni.
No,
Musi być kompletnie nowa forma od początku i to musi, trzeba gruba kreska, to znika, pojawia się nowe, tak?
no są takie grupy, zgoda. No i jakby może, można powiedzieć tak, no nie ma co dyskutować z faktami. Tak jest, takie grupy są. Można próbować to zrozumieć, na, na jakie mechanizmy dzia- działają i okej.
No właśnie. Tylko...
I, i można to, i dobrze nawet jest zrozumieć. I też nie chodzi, żeby jakoś tam potępiać tych ludzi, bo to widać, że to są naturalne mechanizmy, które dopiero jak zrozumiemy, to ewentualnie możemy jakby zaproponować komuś, żeby spróbował, zrozumiejąc te mechanizmy, je jakoś przekroczył. A jak ktoś to zrobi albo nie zrobi, no trudno, no to taka jest rzeczywistość.
Ale jednak, tak, jeszcze będę się trochę przy tym upierał, tak. Jest jednak mowa o czymś takim jak Dzień Pański. Tak? I to jest raczej rozumiane, e, tak jak to odczytujemy, że to jest jakiś moment jednak, że jest zresztą, co tu dużo mówić, przecież wyznajemy w e, wyznaniu wiary, e, w katechizmie jest też napisane Kościoła katolickiego, że jest sąd. Jest dzień ostateczny, jest sąd, tak? Tam można potem mówić szczegółowo, ogólny i tak dalej, ale jest moment, kiedy następuje rozdzielenie tego zła od dobra, jesteśmy osądzani z naszych uczynków, jest jakaś, jakaś zmiana i przecież też jest napisane, że oczekujemy zmartwychwstania ciał. Teraz jak to rozumieć? E, I może nie jest to powiedziane wprost w dokumentach Kościoła czy w katechizmie, ale że jest jakiś koniec świata jakoś rozumiany, tak?
Więc ja myślę tak, że język Kościoła też przejmuje te różne obrazy, które mamy w, w, w Nowym Testamencie, czyli w różnych księgach Nowego Testamentu. I rzeczywiście myślę, że do teologii, nawet takiej teologii jakoś tam, no bo katechizm to można powiedzieć pewna teologia oficjalnie potwierdzona.
No tak, tak.
Ale ona też się oczywiście zmienia, bo to nawet jak mamy ten niebieski katechizm, to, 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 to jest zupełnie inny temat, ale myślę, że tutaj chcę go poruszyć, żeby że to jest, to jest też pewnego rodzaju wyraz jakiegoś rozumienia, który się zmienia. To na przykład co pokazywały, że odkąd ten niebieski katechizm się pojawił, Kościoła katolickiego, to już kilka istotnych zmian tam zostało wprowadzonych. Co pokazuje, że na przykład tam dotyczącej kary śmierci albo innych, innych, innych punktów, co pokazuje, że ten język to jest pewnego rodzaju tak jakby teologiczne rozumienie jakoś oficjalnie potwierdzone, ale też nie ostateczne już. Ja bym powiedział tak, oczywiście, że w tym teologicznym rozumieniu w katechizmie pojawiają się cały czas te obrazy i sądu, i końca. Pytanie znowu, na ile należy je nawet w tym katechizmie, bo to jest to samo pytanie, jak mamy tekst pisma, który o tym mówi i zastanawiamy się, jak to rozumieć bardziej symbolicznie, czy...
Mhm. No dobrze, ale pozwolę ci przerwać, bo w Ewangelii oczywiście możemy mówić, że jest plastyczne mówienie w tamtych czasach, taki język, ale no w katechizmie czytamy w podsumowaniu takiego rozdziału o przyjściu właśnie, o końcu, o czasach ostatecznych, taki punkt sześćset osiemdziesiąty pierwszy. W dniu sądu na końcu świata Chrystus przyjdzie w chwale, aby doprowadzić do ostatecznego triumfu dobra nad złem, które w historii jak pszenica i kąkol rosły razem. No to jak to zinterpretować, jak niedosłownie, że przyjdzie sąd i będzie.
No więc ja, oczywiście, ja bym powiedział tak, że to
To już jest katechizm, przepraszam, jeszcze pewną refleksją już nad pismem, nad doświadczeniem Kościoła, więc jakąś syntezą tego, w co wierzymy.
zgoda, natomiast też przejmuje ten język plastyczny. I w tym sensie jakby pytanie, czy należy to rozumieć dosłownie, czy należy to rozumieć, że po prostu katechizm tu powtarza ten język. Nie, nie, nie tyle robi, ref, nie tyle przedstawia refleksję w innym języku, taki z metapoziomu, co po prostu powtarza pewne pewne, y, obra- jeszcze raz pewne, stawia nam przed oczy pewne obrazy biblijne i dlatego myślę, że można całkiem jakby w uprawniony sposób zastanowić się, czy tu też, no ponieważ to jest ten sam, ten sam język obrazowy, czy rozumieć go dosłownie, czy rozumieć go w sposób metaforyczny.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
I ja bym powiedział tak, że nie widzę możliwości rozumienia go dosłownie.
No ale jak jest mowa o sądzie na przykład, no to jak rozumieć sąd nad nami w sposób metaforyczny?
No, no ja bym powiedział tak, że znowu mamy Ewangelii Jana na przykład, jak mamy sąd, tam jest w pewnym sensie powiedziane jasno, ale metaforycznie, bo metafora nie musi być niejasna. Że a, a sąd polega na tym, że światło przyszło na świat i pokazało, jakie są czyjeś uczynki.
No tak.
Czyli sąd w tym kontekście byłby ujawnieniem tego, tak? Jest jakaś prawda, jakaś rzeczywistość, która jest dla nas przysłonięta. To jest też bardzo taki fakt i, na, i w, w tradycjach duchowych, i psychologicznych, i filozoficznych człowieka pokazany, że no, jesteśmy jacy jesteśmy, ale nie mamy jasnego rozeznania w rzeczywistości i, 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 i samych siebie.
Mhm. No i samych siebie też nie znamy do końca, tak.
I w tym momencie y, sąd polegający na ujawnieniu, tak? Że światło przychodzi i, i, i ja zrozumiem do końca siebie, zrozumiem do końca wszystkie swoje czyny, przyczyny tych czynów, uwarunkowania, zakres odpowiedzialności.
Wszystko będzie wyjaśnione do końca. I powiem, aha, to o to chodziło wtedy.
Tak, tak, zrozumiem swoje życie w pełni. Do, do tej pory nie rozumiem swojego życia. Często nie wiem, dlaczego ja tak postąpiłem, a jaki jest sens tego, tego wydarzenia, a to może było bez sensu, a, a w ogóle wszystko, a, a ten, a w tych relacji to ja rzeczywiście kochałem, a kto byłem kochany, czy to było tylko pomyłka? I, i, i żyjemy w takiej trochę magmie, nie, nie, tak?
No tak, no.
I sąd nie polega na potępieniu, to jest bardzo wyraźne.
Mhm.
Sąd polega, i to jest, to jest właśnie to, to widać, to, dlatego wtedy jest zgodny z miłosierdziem, że wszystko zostanie ujawnione i zrozumiemy do końca. I teraz pytanie, i znów pytanie, czy to jest tak, że to musi być, czy, czy to należy rozumieć, że to będzie w jednym momencie jakimś, a w jakim? No bo cała ludzkość też, ci co żyli kiedyś, w jakiej, jakiej formie, czy to jest tak, że, że każdy z nas w pewnym momencie, może w, może w momencie śmierci, tak jakoś, z, że, że zrozumie swoje życie, tak, że zobaczy, że to, aha, to o to chodziło. Ja bym namawiał do interpretacji w tym kierunku, bo on...
No to jest, to jest piękna interpretacja, bardzo dająca wielką nadzieję i takie poczucie nawet pokoju, jak się w to zagłębić. No ale jednak z drugiej strony jest nawet w Ewangelii ten fragment Mateusza, pewnie znowu można go jakoś tak symbolicznie, metaforycznie, plastycznie uzasadnić, oddzielenia kozłów od osłów, ta, od baranu owieczek i kozłów, tak.
O, o, tak.
Czy chodzi o rozdzielenie, tak, że jednak będzie to rozdzielenie i jest napisane, może znowu plastycznie, że jedni pójdą na potępienie, a drudzy na zmartwychwstanie, tak? I odczytując to wprost, i myślę, że wielu ludzi tak wprost to czyta i na tym poziomie pozostaje, no to to jest jasne, że jest piekło, jest niebo i teraz kto na co zasłużył, to wynika z twojego życia, jakie prowadziłeś, co rodzi mnóstwo innych pytań jeszcze, no ale biorąc to dosłownie, tak jest.
Zgoda. Biorąc to dosłownie, a pytanie znowu, bo, bo są inne teksty, na przykład tak, że mamy na, na końcu Bóg będzie wszystkim we wszystkich na przykład. Co by się wiązało z tym, że tu mamy takie, że Bóg będzie wszystkim we wszystkich, a tu będą jakieś, jakieś, że jedni będą z Bogiem, a inni będą poza Bogiem, ale jak poza Bogiem, jak będzie wszystkim we wszystkich, więc zaczynamy się wikłać w pewne sprzeczności.
No tak, zaczynamy się gubić, szczerze mówiąc, troszeczkę.
Więc, więc, więc ja bym powiedział tak, jak zaczynamy takie teksty rozumieć dosłownie, to zaczynamy się wikłać w pewne sprzeczności.
No tak.
I dla wielu ojców Kościoła, y, oni mówili tak, jak oni, oni znali Pismo znacznie lepiej niż my. I, i jak znali w tych wszystkich wersjach, to często jakby wiedzieli właśnie, że o, tutaj się na przykład na poziomie pewnego dosłownego rozumienia nie zgadza. Tu mamy sprzeczność.
Znaczy pismo w sensie jednej Ewangelii z, z drugim, tak.
Jeden kawałek, jeden kawałek pisma z drugim.
Mhm.
I mówili tak, jak zobaczysz taką sprzeczność, to to jest ważny znak, że właśnie nie, nie należy rozumieć tego tak dosłownie.
Aha, tak.
Tylko ta, ta sprzeczność jest sygnałem, że musisz jakby iść na inny poziom rozumienia. I na innym poziomie to jakby możesz uzgodnić. I w tym sensie bym powiedział tak, że tak, ja tak bym powiedział tak, że ten, ten fragment o tych o rozdzieleniu, no rzeczywiście jakby rozdziela, pokazuje, że rozdziela w ogóle, że są zachowania, które są pozytywnie jakoś, prawda, oceniane i one prowadzą do czegoś pozytywnego i są te zachowania, które nie, nie, nie jest wszystko jedno, jak żyjemy.
No to zdecydowanie, tak.
I, i to rozdzielenie pokazuje rzeczywiście, że nie jest wszystko jedno. To umiejętność zrozumienia też jest umiejętność rozróżnienia, że tu popełniłem błąd, a tu nie popełniłem błędu. To też jest kawałek tego zrozumienia. Nie jest nierozumienie, to często jest, no nie wiem, które z moich zachowań było ok, a które było nie ok. Więc zrozumienie jest takim rozdzieleniem też na, na, na zobaczenie, aha, to było zachowanie, które prowadziło do jakichś pozytywnych konsekwencji, a to było zachowanie. I zobacz na przykład, że w tym znów, co jest istotne w tym, w tym tekście, że jak tak go zrozumiemy, to znów nie zastanawiamy się kiedy, kto tam będzie. Lepiej przeczytać to i to niektórzy bibliści mówią, że to tak, tak, ten plastyczny też obraz, który właśnie nawet rozdzielenie ma poruszyć, jak chodzi o to, żebym ja się zastanowił, czy ja jestem tą osobą, która daje głodnemu to jedzenie, przyjmuje tego przybysza, czy jestem tą osobą, która nie daje głodnemu i tego przybysza nie przyjmuje. I jak, jak zobaczę siebie jako tego, który przyjm- nie przyjmuje, to żeby mnie to wstrząsnęło, to się mogę zmienić. Wiele takich obrazów to też jest...
Ponoć tak jest, że, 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 że w, tej, w tej kulturze wielu takich, można powiedzieć, wstrząsających obrazów, które wydają nam się czasami nawet dzisiaj takie, no jakieś takie właśnie nawet przemocowe, że to był sposób, który w tamtej kulturze oni się jakby nie bali jakby pewnego wstrząśnięcia.
Mhm. Przemawiał.
Tak jak Jezus mówi, jak twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją.
Tak, no to
No nie mamy czegoś takiego, że mamy samych jednorękich, bo tak, ale, ale to jest tak powiedziane, że, żeby, żeby właśnie i jakby wykorzystywali całe bogactwo języka w ten sposób, że ten język, jakby nie wiedzieli, że, że język nie jest tylko, i to nawet współcześni filozofowie języka odkrywają czasami jeszcze bardziej na nowo, czy, czy tego, że język nie jest tylko opisem rzeczywistości, że język jest znacznie, można powiedzieć, subtelniejszym i bardziej wielofunkcyjnym narzędziem.
tego już dosłownie nikt nie będzie brał, bo to... Mhm.
Czasami służy do opisu, ale czasami służy do na przykład przekazania jakiego, nawiązania komunikacji, a czasami służy do wstrząśnięcia, ma, ma coś nie tyle opisać, co na przykład zrobić ze słuchaczem.
No tak.
I w tym sensie, jak masz taki język, który jest bardzo taki przemawiający, no to on coś w, w tobie robi. Jakby powiedzieć to tylko tak łagodnie, no tak, lepiej jest przyjąć przybysza niż nie przyjąć przybysza, lepiej jest to, tak i pójdzie.
No to każdy się z tym zgodzi i to wiadomo, ogólnie tak jest.
Tak, a jak masz konkretny obraz i jeszcze związany na przykład tak, że to, że przyjęcie przybysza jest tak ważne, że to jest przyjęcie samego Boga. Nie? A potem oczywiście niektórzy mówią, no tak, no to niektórzy będą mówić, to ja teraz nie przyjmuję przybysza, tylko ze względu na Jezusa kogoś tam. Ale, ale też nie czytają uważnie, bo w tym jest na przykład za, zawarte, że ci, co tam przyjmowali tych przybyszów i dawali to jedzenie i, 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 i odziewali, to oni mówią, a kiedy to się, tak? Kiedy byśmy...
No właśnie.
Oni, w ogóle, oni po prostu robili dla kogoś, w ogóle nie zastanawiając się, że tam ten, nie musieli widzieć Jezusa w tych, tych, widzieli tych ludzi.
Robili to. No właśnie, no właśnie.
Ale Jezus mówi tak, widzieliście tych ludzi, ale ponieważ ja jestem wszechobecny i jestem w każdym, to wracamy do tego, że jest obecność w każdym, no to jak żeście to zrobili, to to miało nieskończoną wartość.
Mhm.
Tak? I to jest, i w tym sensie jakby znowu, yy, moim zdaniem takie dosłowne rozumienie, że próbujemy to zobaczyć jako, jako jakieś zewnętrzne wydarzenie, kiedy rozdzielenie i tak dalej, że to tak naprawdę nas odwodzi od takiego najgłębszego sensu tego zdania, które mówi rzeczywiście o rozdzieleniu, o tym, że pewien sposób zachowania prowadzi do tego królestwa, tak? Prowadzi do, do, do ucieleśnienia tego królestwa, że jak tak się będziecie zachowywać, stanie, tak, a jak się tak będziecie zachowywać, to będziecie mieli piekło na ziemi.
No tak. To to królestwo się staje wtedy.
Jest taka przypowieść, oczywiście teraz przypowieść jest nie, nie, niebiblijna, że jak, czym się różni piekło od nieba, że jest jakby grupa ludzi, którzy Są wokół jakiegoś kotła, nie? Takiego, to jest najpierw piekło, nie? Że jest kocioł z jedzeniem, taki duży kocioł z jedzeniem, on jest bardzo gorący, więc ludzie mają takie długie łyżki, żeby się nie poparzyli i, i mają jeść, nie?
Mm, tak.
I tam w piekle wszyscy są głodni, bo każdy bierze ten, tą łyżką i potem próbuje do, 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 sobie do ust dać, ale nie może, bo ta łyżka jest za długa, nie?
Za długa. Dłuższa niż ręka, tak?
Niż ręka, tak, nie? I wszyscy są głodni, tam umierają z głodu.
I jakie jest wyjście?
Jak, jakie jest niebo? Takie same miejsce, taki sam kocioł, takie same łyżki, tylko się karmią nawzajem, prawda?
No właśnie.
I każdy są zadowolony. Czyli można powiedzieć, z zewnętrznej rzeczywistości, co mówi ta przypowieść, tak? Z zewnętrznej rzeczywistości właściwie masz dokładnie to samo. Ale w jednym sposobie zachowania masz niebo, masz Królestwo Niebieskie, bardzo ucieleśnione, a w innym masz piekło, wszyscy są głodni, nieszczęśliwi i tak dalej. Ale nie ma, z zewnętrznych warunków jakby nic się nie zmieniło.
No to jest piękne, czyli e, można tak skonkludować, myślę, że e, mówiąc o sprawach, nazwijmy to duchowych, chociaż tak nie do końca chyba to jest właściwe określenie, do tego, co jest naszą istotą, naszym przeznaczeniem, tym życiem e, realnym, ale niewidocznym, nie wiem, jakich słów tu jeszcze użyć, żeby to wszystko tego doświadczyć, przeżyć, potrzebna jest pewna fizyczność, przez którą to przemawia. Tak? Fizyczność jest pewnym narzędziem, jakby tak.
Ale nie zatrzymajmy się na tej fizyczności.
No właśnie, i tutaj do, y, y, od razu to mnie przekierowuje myślą na e, Boże Narodzenie. Bo czymże jest Boże Narodzenie, jak nie fizycznym przemówieniem Boga, zakładając Jego istnienie, do nas przez cielesność właśnie. Rozmawiali profesor Piotr Sikora i Grzegorz Misiewicz. Zapraszamy do wysłuchania części trzeciej.